Siemanko, z tej strony exo. Gramy sobie dzisiaj w ARK na serwerze moim, na którym jest mod Gaia. No i oczywiście P V F w tym wypadku. No, zwiększone mnożniki, niektóre mody dodane, tak żeby było troszkę łatwiej. Aczkolwiek no, ten mod też stawia pewne wyzwania, więc jest i są i pewne trudności. Dobra, no w tym pierwszym odcinku to... A, jeszcze wspomnę na pewno o tym, że serwer jest publiczny, więc jak najbardziej możecie wbić i grać sobie ze mną. Dobra, w pierwszym odcinku na pewno bym chciał sobie zbudować bazę. No już któryś raz to zaczynam, ale już zacząłem nową postacią, bo... No bo coś za cicho było, coś nie tak, coś nie pasowało i tak cały czas coś po prostu nie grało tak jak powinno. Dlatego teraz sobie zaczynamy od zera, od począteczku, żeby wam udowodnić. Tutaj mam drugi poziom, czyściutko w ekwipunku praktycznie, więc yy, tak. Całkowicie od zera. Jak chcecie, to adres tego serwera będzie w opisie, ale możecie też znaleźć go właśnie po wyszukiwarce. To jest topark, yy, Gaia, No Wipe, mody, coś takiego. Coś takiego jest w nazwie. Dobra, sobie pozbieramy tutaj co nieco. Włókno się nam na pewno przyda. By się przydał jakiś kamyk, ok, jest jakiś kamyk, jest drewno, jest słoma tutaj. Spoko. Drewno, słoma, wszystko tutaj po troszku, ok. Możemy sobie zrobić kilof. Waga, znaczy energia, troszkę życie, dobra. Toporek oczywiście, ognisko. I już fundamenty, żeby troszkę nam te poziomy szybciej wbijały, bo wiadomo, przy, przy budowaniu te, te poziomy lecą na łeb, na szyję. Dobra, co możemy jeszcze? Ściankę, framugę, tak. Drzwi i sufit. I jeszcze nawet na śpiwór starczy. Dobra. Ja muszę troszkę zwiększyć te ilości punktów przyznawanych na poziom, bo jednak jest ich za mało, biorąc pod uwagę to, ile jest różnych nowych, yy, różnych nowych schematów tej Gai, tak? Bo tutaj mamy naprawdę dużo eliksirów, mamy nowe bronie, mamy różne tutaj takie dziwne struktury. Dobra, ten kilof się zrobił, tak? No na pewno się zrobił. To by się nam przydało jeszcze zrobić siekierkę, a do tego potrzebujemy troszkę krzemienia.
Tam jest czerwony zrzut, ale my go nie weźmiemy, no <laughs> przynajmniej nie na tym etapie i nie na tym poziomie. Ale i tak będzie dosyć szybko rosnąć, bo mam chyba na iks dziesięć ustawione na pewno oswajanie na iks dziesięć, a reszta powinna być albo iks pięć, albo iks trzy, albo też iks dziesięć. Nie wiem, nie pamiętam już. Dobra, zrobimy sobie tą sikierkę. Może campfire. Mam troszkę za dużą gammę wrzucone. cztery. Okej. No ale gamma to błogosławieństwo, jeśli chodzi o grę w nocy. E, przynajmniej przy nagrywaniu, no bo tak byśmy latali sobie z pochodnią i tyle, co byście widzieli, to właśnie pochodnie. Okej. Zobaczmy sobie, co my już możemy sobie stworzyć. Mm, zrobimy sobie oczywiście campfire, zrobimy sobie dziesięć fundamentów, okej. Okej, okej. Zaczniemy od y, oczywiście słomianego budynku, a w miarę po prostu jak te poziomy będą sobie nam wpadały, to już będziemy mogli sobie robić z drewna i dalej z kamienia. E, normalnie na P V E no to drewniane bazy już w sumie gdzieś tam wystarczą, ale tutaj naprawdę tych stworzeń takich, które mogą nas rozwalić i naszą drewnianą bazę jest sporo. Także pójdziemy raczej w kamień, a nawet docelowo gdzieś tam w metal. Dobra, myślę, że powoli sobie mogę zacząć ustawiać. Sobie tą pierwszą bazę tutaj naprawdę w, w totalnie randomowym miejscu wrzucam, bo tą konkretną, którą byśmy chcieli już budować, no zbudujemy sobie w zupełnie innym miejscu, gdzie będziemy mieli blisko do różnych surowców. To oczywiście siekierka, tutaj sobie, aha, dwa zrobiłem nawet ogniska, dobra. Na piątce będziemy sobie budować. Mała, zwykła baza. dziesięć fundamentów się akurat zrobiło, więc tyle wykorzystamy. Ok, zostanie jeden, tak. To jeden będzie na wyjście tutaj. Teraz musimy znowu pozbierać trochę drewna. Troszkę jeszcze tego drewna nałapiemy tutaj. Narąbiemy. I lecimy słomę. Akurat tutaj spoko się ją zbiera po dziesięć, ale myślę, że szybciej nam pójdzie, jak będziemy ją jednak stukać. Słomy troszkę więcej zbierzemy. Tutaj karbonemys sobie biega. No, ktoś się do mnie przyczepił. Mam nadzieję, że tym razem ten głos będzie spoko, bo już naprawdę już tyle kombinacji alpejskich, ile ja narobiłem, żeby to było w porządku, to naprawdę uwierzcie, no, nie jeden by się już po prostu, nie jeden by sobie już po prostu odpuścił.
I dlaczego na modzie Gaia? Bo no ten mod jest ciekawy, nie jest taki wkurwiający jak co niektóre, a jest przyjemny, jest większe wyzwanie, są ciekawsze dinki, jest ich więcej, są różne rodzaje, bo są dreadfule, divine, dreadfule to głównie drapieżnicy, divine głównie roślinożercy. Mm, Okej. I drzwiczki jakieś? Dobra. I ścianki, nie? pięćdziesiąt osiem? O nie, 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 nie. To zrobimy inaczej. To zrobimy najpierw dziesięć sobie dachów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. I za resztę sobie zrobimy ścianek. trzydzieści siedem. Dobra, myślę, że to nam pozwoli zbudować pierwszą bazę. Eee, sobie zbudujemy ją, jakieś tam e, proste rzeczy wstawimy w tą bazę. Hmm, chce mi się jeść, to wpierdzielę sobie jagódek. A jagódki tylko na początku tak naprawdę, potem pieczone mięsko oczywiście. Dobra, sobie to ustawimy tutaj, to sobie ustawimy tutaj, dachy sobie ustawimy tutaj. I teraz tak, tak. I lecimy z tym koksem. A nie, najpierw dachy, dobra. Oczywiście tam jedno piętro wzwyż, że tak powiem. No i co ja teraz robię? Aha. Oj, to się będzie powoli robiło. To może pozbieramy jeszcze coś w tym czasie. Albo zobaczmy, poziomy wbijemy, bo jest ich troszkę. Ciach, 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 ciach. I wagę oczywiście. Jeszcze muszę w zahartowanie dać, ale wiadomo, trochę tych poziomów nam zostało. Łuk i kamienne strzały jak najbardziej się nam przydadzą. Spyglass pewnie. Mortar, jasne. Proste łóżko. Tak, jak najbardziej. Um, narkotyk oczywiście, bola też. No i teraz już mamy, dużo nam punktów nie zostało, ale drewniane fundamenty, drewniane ściany. I na razie tyle z tych poziomów. W międzyczasie trochę tych ścian się zrobiło, więc możemy już budować sobie. Co jeszcze fajnego w Gai jest? No w Gai jest kilka nowych nasion, którymi można hodować i te rzeczy są potrzebne. Można też e, przywoływać sobie zapomniane dinozaury, gdzie między innymi jest Feniks, jest Keca zapomniany, jest Ankylo zapomniany, jest Wiwerna bodajże, e, mała Wiwerna chyba. No parę tych linków takich ciekawych jest.
No dobra, no może nam nawet się uda to tak idealnie zrobić. Ale oczywiście te słomiane domy, ten słomiany domek nam żadnej ochrony praktycznie nie zapewnia. Więc jest to takie... Jest, bo jest. Robi się jeszcze czternaście, tu aż czternastu nie będziemy potrzebowali. Więc w miarę na bieżąco postaram się to robić i to wycofać. W sumie już mogę, bo to już dwie ścianki ostatnie się robią, ok. E, nie cztery, pięć. pięć, pięć i mamy. Ok, dach. Mamy to. Mamy tą naszą pierwszą słomianą bazę. Parę osób tutaj wam powiem na serwerze gra. Z tego co jak patrzyłem, to parę osób sobie gra. Zrobimy sobie strzały. Trochę tych strzał sobie zrobimy. Ognisko sobie posadzimy gdzieś tu w rogu. Ok, na razie to my tam nie będziemy. Mamy trochę drewna, to my to drewno sobie tutaj będziemy przepalać, ale jeszcze nam to nie jest potrzebne, bo nie mamy żadnego mięska. Ale to się zaraz zmieni, bo już się strzały robią, łuk jest zrobiony. A słyszałem tutaj gdzieś dodosy naokoło. Dodo to taki na początku najprostszy przeciwnik i najłatwiej go zabić, żeby właśnie taką skórę sobie pozyskać, czy mięsko. Ehm, jak ich było słychać, takich teraz nie ma. Jest. Żeby zbierać oczywiście skórę, potrzebujemy siekierki. A skóra nam oczywiście będzie potrzebna do zrobienia sobie łóżka, no bo zginąć tu nie trudno, przynajmniej na tym początku, nie? Póki chodzimy na własnych nogach, a nie na nogach dinozaurów. Ja się tu napiję przy okazji, jak już jestem obok jeziorka. Tu żadnych dinków nie widzę, widzę jakiegoś hitronisa sobie lata, ale wkurwiać będzie. Jeszcze jak ma wysoki poziom, to będzie strasznie irytujący. Tu ktoś się już budował. Jakiś gościu. Może trochę metalu sobie spróbujemy zebrać? No, przyda się na potem. Ale oczywiście tym krzemiennym kilofem to jest taka pizda, że więcej z tego będzie kamienia niż metalu, ale... No chociaż trochę, żeby wpadło. Skałki się dosyć szybko respią, więc to nie jest problem. No chociaż te trzydzieści wpadło.
F P S-ów mam dużo, więc powinno być w miarę przyjemnie się oglądać. Dobra, na razie starczy. Szukajmy jeszcze trochę, bo my ile potrzebujemy do łóżka? A słomy nam brakuje, a resztę mamy. Dobra, to więcej tam na razie nie potrzeba, to sobie już coś tam jeszcze zbudujemy w bazie. Zwiększymy poziom. Dobra. A, słomy tam brakowało, tak? No to słomy trochę jeszcze trzeba dobrać w takim razie. Gdzie to, kurwa, zgubiłem się? Zgubiłem się. Dobra, słomy już powinno być akurat. Łóżeczko sobie robimy. Nie, jeszcze słomy brakuje. No co za nie, po prostu nietrafione. To już zbiorę tego, żeby nie było. Okej. No skoro mam te dwa ogniska, to ja postawię to drugie ognisko najwyżej, no. Wrzucę tu mięsko. Niech się chociaż troszkę nam zrobi, żebyśmy mieli co jeść i nie jedli tych jagódek wstrętnych. Dobra, robimy zwykłe łóżko. Nie robimy łóżka ze splusa. Z racji tego, że na zwykłe łóżka można nakładać się na siebie, a tam się ściana zaczęła robić. A łóżka ze splusa trzeba kłaść koło siebie. I to zajmuje miejsce, chociaż tam można na to niby coś położyć, ale jest to bez sensu. Lepiej właśnie tak sobie nastukać w jednym miejscu. Ok, mamy trochę poziomów, damy sobie teraz zahartowanie, może ze dwa poziomy i wagę. Będziemy dużo zbierać. No dobra, tutaj się na razie opierać to będzie na tym, żeby jednak zrobić z drewna daszek. Ile tych punktów mamy? Trochę tych punktów chyba tam mamy, czy ja tam źle widzę? Trochę mamy, dobra. Drzwi. Ścianki są, wszystko jest z drewna, wszystko jest. Rampę sobie jeszcze weźmiemy, bo potrzebujemy ją tam postawić. W międzyczasie, czy tu jakaś szafka była? Tu jest jeszcze A A mortar, to weźmiemy sobie tego, zrobimy. To była tylko ta szafka. Tak jest, jeszcze nie mam poziomu. <clears throat> Mięsko się robi. Tam sobie wyrzucimy i sobie tutaj odblokujemy, żeby to nam się nie robiło. My musimy zebrać teraz troszkę materiałów. Chciałbym w miarę tą bazę wyposażyć.
Troszkę się boję tu zapuszczać, żeby właśnie nie trafić na jakieś groźniejsze tutaj dinozaury właśnie z modu Gaia. O, jeszcze jedno dodo. Dobra, trochę tej skóry już teraz mamy. Na razie nam jedno łóżko starczy, ale mamy pewne inne potrzeby. O, jeszcze mamy tutaj, to oczywiście sobie to weźmiemy. Tu leży moje stare ciało, nie będę go brał. Trochę to by było oszukaństwo. Dobra, to mamy jeszcze troszkę, tutaj sobie damy do ten. A jeszcze jeden poziom, to jeszcze trochę do wagi. Um, co nam nowego tutaj wyskoczyło? Duża szafka, to nam się oczywiście przyda. Drewniana tratwa, no na razie nie potrzebujemy. Gaia Shrine na później. I skórzane rzeczy przydałoby się zrobić. Ale nam zabraknie punktów. Dobra. Czyli tak. Yy, zrobiliśmy sobie lunetę? Nie, ale sobie zrobimy lunetę, bo do tej lunety Ultimate nie potrzeba kryształu, więc sobie ją... Jak ona działa? No dosyć dobrze działa, tak? A jak na dinki? Ono na dużo pokazuje. Statystyki całe. Ile potrzeba mieć czego, żeby go oswoić? No spoko. Oczywiście nie będziemy tego słabego Carbonemysa oswajać, bo nie ma takiej potrzeby. A na pewno go zabijemy. Dobra. Dużą szafkę chcieliśmy zrobić, tak? I zrobić jeszcze chcieliśmy rampę. Mamy kolejne mięsko. Na razie to mięsko sobie będziemy tu wrzucać, bo nie potrzebujemy w tym momencie jeszcze do oswajania. Okej. Do tego chciałem sobie zrobić szafkę dużą, tak?
Może nawet dwie, tam będę sobie jakiś syf trzymał. Mm, I bole, boli na razie nie potrzebujemy. Chociaż jakby się pokazał nam jakiś... Nie. Zrobimy sobie ze skóry na razie ciuchy. No i myślę, że jak to porozstawiamy, to będziemy mogli uznać, że mamy tą pierwszą bazę. W następnym odcinku spróbujemy sobie ją przerobić na drewno. I powoli będziemy szukać jakiegoś dinka typu pterka, który pozwoli nam się przenieść w jakieś fajniejsze miejsce. Dobra, myślę, że jest w porządku. Poziom, na którym kończymy ten odcinek, to <clears throat> siedemnasty. Ok. Słuchajcie, tak jak mówiłem wam na początku, jeśli chcecie sobie pograć ze mną, to zapraszam was, serwer jest otwarty. Są osoby, które sobie trochę tu grają, bo patrzyłem właśnie vlogi, jest tu parę osób, które gra. Mm, jeszcze nie spotkałem, ale to prawdopodobnie dlatego, że właśnie cały czas odkładałem nagranie tego odcinka i próbowałem coś właśnie nagrać, coś zmieniałem i od nowa i tak dalej. W każdym razie jest otwarte, możemy być sąsiadami, możemy sobie pomagać, wymieniać się jakoś nawet tam raz na bossy się wybrać razem, czy coś w tym stylu. Eee, no, jeśli wam podobał odcinek, to oczywiście lajki, suby, widzimy się w następnym. Już myślę, że mam nadzieję, że już będzie troszkę ciekawiej, a przynajmniej tak mi się wydaje. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, hej!